You know how to kiss?
Of course I do. Everybody does. I think I'm kind of falling in love with you.
I have lived many years, and after many trials and tribulations, I have come to the conclusion that the best thing is blonde twelve-year-old girls.
Yes?
Kiedy Nabokow w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku szukał wydawnictwa, które opublikuje Lolitę, odmówiły mu prawie wszystkie. Ze względu na kontrowersyjne treści chciał początkowo wydać swoją nową książkę pod pseudonimem, choć sam zawsze podkreślał, że nie jest to historia miłosna, a raczej próba ukazania hipokryzji czytelnika, który może zacząć sympatyzować z oprawcą. Pojawiły się pierwsze głosy recenzentów. Skandal, szok, treści pornograficzne. A potem jeden film z czternastoletnią aktorką, drugi z siedemnastoletnią aktorką i teraz romantyczne sklejki wideo na Tumblrze. Kiedy przygotowując się do tego wideo szukałam pierwszych komentarzy na temat Leona Zawodowca dotyczącego tego oryginalnego scenariusza, w którym wciąż były sceny seksu między Matyldą a Leonem, spotkałam się z bronieniem Leona i mówieniem, że to Matylda chciała, to Matylda uwodziła, a Leon w końcu musiał się temu poddać. A tu już dosłowny cytat. To w ogóle nie brzmi pedofilsko. Wczytajcie się w scenariusz. Ta scena jest przecież urocza. Oczywiście nietypowa, ale widać w tym miłość i niewinność u obojga. Przypomnę, że Natalie Portman miała wtedy dwanaście lat i nigdy do końca nie pogodziła się z tym, jak była odbierana po premierze filmu.
I was so excited at thirteen when the film was released and my work and my art would have a human response. I excitedly opened my first fan mail to read a rape fantasy that a man had written me. A countdown was started on my local radio show to my eighteenth birthday, euphemistically the date that I would be legal to sleep with. Movie reviewers talked about my budding breasts in reviews.
Kiedy Megan Fox w talk show opowiadała o swoich doświadczeniach na planie filmowym Bad Boys dwa, Tłum wybuchnął śmiechem. A chodziło o scenę, w której ubrana w skąpe bikini, kapelusz i wysokie szpilki, mając piętnaście lat, dostała zakaz siedzenia przy barze, bo była przecież nieletnia, więc wysłano ją, by tańczyła obscenicznie ociekając wodą.
Have me dancing underneath the waterfall getting soaking wet. And that's at fifteen, I was in tenth grade.
Perfectly wholesome.
Nie tylko w Hollywood są takie historie. Sprawy mają się zupełnie inaczej, a jednak podobnie w świecie anime. W końcu tam nie trzeba zatrudniać aktorek, jesteśmy w świecie animacji, więc problemu nie ma. Popularny jest tam termin legal loli, czyli legalna lolita i dotyczy postaci, które wyglądają jak dzieci, ale są fantastycznymi kreaturami, które przecież mają setki lat, więc ich seksualizacja jest jak najbardziej okej. Czołem, dziś trochę poważniej, bo w Babskim Wieczorze podniesiemy temat seksualizacji dziewczynek i spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, dlaczego mężczyźni w filmach kochają dziewczynki. Zanim przejdziemy dalej, musimy sobie najpierw wytłumaczyć termin, który jest ostatnio błędnie używany w mediach w kontekście edukacji seksualnej. Mówi się, że nie powinno wprowadzać się jej w szkołach, bo wtedy nastąpi seksualizacja dzieci, czyli uświadamianie i nakłanianie dzieci do seksu, a to jest zupełnie błędny i inny termin. Moi drodzy, seksualizacja w słownikowym znaczeniu to sprowadzanie kogoś wyłącznie do roli obiektu seksualnego, narzucanie mu wizji tego, co jest seksowne, przy jednoczesnym uznaniu bycia seksownym za nadrzędną wartość. Teraz możemy przejść dalej. To, o czym na początku Wam mówiłam, zostało już nazwane w dwa tysiące ósmym roku przez doktor Gigi Durham jako efekt Lolity. To prezentowanie w mediach nieletnich seksownych dziewczynek, młodych uwodzicielek, tak zwanych przez Nabokowa nimfetek. Są to nieposkromione dziewczynki w wieku od dziewięciu do czternastu lat, które są często skąpo ubrane i uwodzicielskie. Już Wam niedobrze? Bo mi chyba tak. Zjawisko wykorzystywania przez starszych mężczyzn nieletnich ubogich dziewczynek to w ogóle jest dosyć częsty motyw literatury dwudziestego pierwszego wieku. Samych książek na ten temat znajdziecie wiele, jeszcze więcej filmów. Ja sama znalazłam na przykład ranking stu najlepszych filmów o nimfetkach i pomyślelibyście, że może są to filmy ze stron dla dorosłych. Otóż nie, wiele z nich to tytuły klasycznej kinematografii. Tak jak w anime często seksualizację młodych dziewczyn tłumaczy się przecież ich fantastycznym pochodzeniem, tak w zachodnich mediach często tłumaczy się to ich traumatycznymi przeżyciami. No bo wiecie, może ta dwunastoletnia bohaterka i jest skąpo ubrana i ciągle mówi o seksie, ale ona ma za sobą traumatyczne przeżycia i ma doświadczenia więcej niż niejedna dorosła kobieta, więc to okej, że jest ze starszym mężczyzną. Robiąc research natrafiłam na ciekawy komentarz jednej z internautek. Nagle zaczynam myśleć, że te teksty o tym, że dziewczynki dorastają szybciej niż chłopcy, to przestaje być komplementem i powodem do jakiejś dumy. Inną traumą są ostatnio modne, choć wiem, że nie powinnam używać takiego sformułowania względem problemów psychicznych, Daddy issues. Ale wysłuchajcie mnie do końca. Mówię tak dlatego, że znów często jest to powodem do tego, by argumentować, że przecież dziewczyna sama pcha się starszemu facetowi do łóżka, a on tylko daje jej w końcu opiekę i obdarza zaufaniem, więc w sumie to jest dobre dla obu stron, prawda? To jest taki kink po prostu. To mnie chyba najbardziej smuci w tym wszystkim. Bardzo często tłumaczymy taki obraz w mediach czy takie zachowania, a jeszcze częściej niestety obwiniamy za to same dzieci. Bo to przecież dziewczynki malują usta i wypychają staniki. To przecież dziewczynki pozują w nieodpowiedni sposób i to dziewczynki zakładają krótkie spódniczki. Ale pamiętajmy, że to przecież dorośli powinni stawiać granice i uczyć tego dzieci. To dorośli powinni wiedzieć, co wypada i to dorośli powinni stanowczo i absolutnie mówić nie. Cytując psycholog dziecięcą, każda z dziewczynek w pewnym momencie swojego życia, dorastając, poznając świat, zauważy, że zaczyna przykuwać zainteresowanie starszych mężczyzn. Cytuję. Kiedy dziewczynki widzą, że ich uśmiech, ciało, strój powodują zupełnie nowe zainteresowanie mężczyzn, to choć trochę je to niepokoi, szybko odkrywają, że dzięki temu mogą mieć to, na czym im zależy. Jeśli są bardzo wygłodniałe emocjonalnie, trudno oczekiwać, że nie wykorzystają swojej władzy. Są zdane wtedy na przytomność dorosłych. Szkoda, że zbyt często inne kobiety, mamy, nauczycielki nawykowo winą obarczają dziewczynki. To je rani i nie pomaga budować oparcia w sobie. Oprócz tego już od najmłodszych lat uczy nas się, że bycie pożądaną jest poniekąd drogą do sukcesu i potrafi otwierać wiele, wiele drzwi i możliwości. Taka seksualizacja ma miejsce nie tylko w mediach, ale także i w domach. Ile dzieci słyszało w dzieciństwie teksty typu o, komuś to chyba zderzaki rosną, albo ale pupcia z ciebie wyrośnie. To zdecydowane przekraczanie granic dziecka i jeszcze do tego niezła hipokryzja, bo najpierw sami seksualizujemy dzieci, pokazując dziewczynki w mediach jako przedmioty seksualne, a potem kiedy dzieci to naśladują, bo tak robią dzieci, to je krytykujemy. No bo nie od dziś wiadomo, że w taki sposób poniekąd dzieci poznają świat, że naśladują to, co widzą. Tak jak bawią się w dom, tak i potem chcą ubierać się jak dorośli. Jako przykład podam badania z dwa tysiące szesnastego roku z Wielkiej Brytanii, które przeprowadzono na trzystu dziewczynkach. Wykazano tam, że już w tak młodym wieku dziewczynki trafiają na seksualizację kobiet w mediach i przedstawienie ich jako obiektów pożądania. I kiedy pytane o preferencje ubraniowe, większość zdecydowanie wybierała ubrania, które pokazywały więcej ciała. To jest straszne. Dobra, ale zanim znowu zrobi Wam się niedobrze, trochę zmienię temat. Kiedyś trafiłam na artykuł, w którym poruszano taką ważną kwestię, że jeżeli chodzi o wygląd już nie dzieci, a nastolatek, to dopóki one są wyzywające, zmysłowe, ale pruderyjne, to jest okej.
Gorzej, kiedy dowiadujemy się, że nastolatki ola Boga poznają swoją seksualność. Wtedy to jest bardzo nie okej, bo przecież niszczy to fantazję starszych mężczyzn o ich niewinności i o tym, że to właśnie oni będą mogli ją odpakować. To idealnie współgra z obsesyjną wizją szkolnego mundurka. Pierwsze zapisy o seksualizacji szkolnego mundurka u dziewczynek, wyobraźcie sobie, są aż z osiemnastego wieku z Japonii. W zachodnich mediach także nie brakuje fetyszyzacji mundurka szkolnego, tylko jest to szkolny mundurek dziewczynki z katolickiej szkoły. Przykład siedemnastoletnia Britney Spears i teledysk do Hit Me Baby One More Time. A teraz zróbmy mały, popularny eksperyment. Wpiszcie w Google grafika uczeń. Mhm, mhm. Teraz wpiszcie w Google grafika uczennica. I co? A teraz wyobraźcie sobie, że jesteście dziesięciolatką, która szuka do swojej prezentacji szkolnej obrazka. Znalazłam ciekawą analizę tego zjawiska w jednej z prac naukowych i zanim przejdziemy dalej, warto najpierw w ogóle zastanowić się, jak wyglądają mundurki szkolne chłopców. Ano, są one prawie idealnym odzwierciedleniem tego, jak chłopcy będą się ubierać, jak dorosną i zostaną mężczyznami. Czyli mamy marynarka, krawat, wyjściowe buty, okej. A mundurki dziewczyn? One za nic nie przypominają stroju dorosłej kobiety, bo nie mają pełnić takiej funkcji. Wbrew pozorom nie mają podkreślać kobiecości. Cytując: dziewczynka ubrana w mundurek jest zatrzymana między dzieckiem a kobietą w kształcie nastolatki. Dlaczego to takie pociągające? Uczennica jest kobietą, ale zarazem jeszcze nią nie jest. Nie zagraża mężczyźnie, jak może dorosła pani. Mężczyzna łudzi się, że może ją sobie wychować, ukształtować jak chce, ze względu na jej naiwność. Taka uczennica jest seksowna i dziecięco bezbronna jednocześnie. Kiedyś na pewno jeszcze poruszymy temat groomingu i właśnie wychowywania sobie partnerki. I o to właśnie się rozchodzi, o tą niewinność, bezbronność, o to niedostrzeganie potencjalnego zagrożenia. Teraz muszę Wam przytoczyć kolejne komentarze, które znalazłam w internecie pod artykułami na ten temat, które normalnie przemawiają do mnie tak głęboko, że aż boli. Bezlitosny cykl. Nastolatki coś ubierają, mężczyźni to fetyszyzują, media obwiniają za to nastolatki. Patrząc wstecz, doszłam do strasznego wniosku, że padałam ofiarą molestowania na ulicy o wiele częściej jako nieletnia niż teraz jako dorosła kobieta. Czuję się niekomfortowo zakładając zakolanówki, jedząc cokolwiek o podłużnym kształcie w miejscu publicznym, zakładając mundurek, siedząc czy stojąc w pewny sposób. Ciągle jest we mnie obawa, że ktoś odczyta moje zachowanie w obrzydliwy sposób. Mam tak od jedenastego roku życia. To wychodzenie z założenia, że wszystko, co robią nastolatki, musi być odbiciem ich niewyżycia i fantazji, również za mną chodziło dosłownie wszędzie. Nawet podczas gdy byłam na mojej wymianie w U S A. W szkole chłopcy mogli nosić dosłownie wszystko, dopóki nie wyglądali niechlujnie. Natomiast dziewczynki, wow, miałyśmy naprawdę, naprawdę ogromny regulamin, co możemy, a czego nie możemy. Nie zliczę, ile razy byłam wysyłana do domu, żeby się przebrać, bo na przykład moje ramionczka Nie były szersze niż szerokość moich dłoni. No bo przecież prowokuję tym chłopców i męską część kadry. Biedni nie mogą się skupić. A ja wcale nie robiłam tego z jakąś obrzydliwą intencją. Po prostu było mi gorąco. Zbliżając się do końca tego babskiego wieczoru, musimy sobie odpowiedzieć na jedno jeszcze ważne pytanie. A co z chłopcami? Czy młodzi mężczyźni nie padają ofiarą seksualizacji? Oczywiście, że padają. Każdy medal ma dwie strony. Głośny był film Nicole Kidman Narodziny, w którym aktorka jest przekonana, że dziesięcioletni chłopiec jest reinkarnacją jej męża. Ale to rzadki przypadek. Jednak wciąż częściej w filmach starsze kobiety stawiają granice młodym chłopcom. Uważają, że ich okazywanie uczuć jest niestosowne ze względu na wiek. Przykład? No, znowu Natalie Portman, ale tym razem w Gwiezdnych Wojnach, która odrzucała zaloty młodego Anakina. Dopiero kiedy spotkali się po latach niewidzenia się nawzajem, a to ważne, bo nie doszło tu do groomingu, to wtedy zdecydowała się odwzajemnić jego uczucia. Niestety, ale nieporównywalnie częściej to dziewczynki jednak padają ofiarą seksualizacji w mediach. Co chcę przekazać w tym filmie? Chcę zwrócić uwagę na problem, uczulić, mm, prosić o trochę więcej zrozumienia. Jestem pewna, że teraz zauważycie wiele filmów, które mają w sobie efekt Lolity. Jeszcze innym tematem jest odwrotna sytuacja, kiedy to dorosłe kobiety kreują się na niewinne dziewczynki, aby zyskać sobie aprobatę dorosłych mężczyzn. Ja przecież jem tak malutko, ja tak jem jak taki mały ptaszek, ja w ogóle to takiego jednego dużego sama burgera to bym w życiu nie zjadła. Można to nazwać polskimi pick me, bo mój ostatni film na temat Pick Me Girls i Pick Me Boys został trochę źle zinterpretowany. Definicja ogólnie pick me na całym świecie jest taka, jaka podałam w swoim wideo. Natomiast polskie pick me, uff, to już zupełnie inny temat. Jeżeli chcecie, żebym zrobiła kolejny babski wieczór właśnie o tym, to dajcie łapkę w górę. Proszę Was bardzo, moje chmurki, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na ten temat. Czy same zauważyłyście ten problem, czy macie jakieś doświadczenia z tym związane? Rozpocznijmy dyskusję na ten temat, bo to bardzo ważne. Subskrybujcie, wpadajcie na Instagrama, a jeżeli chcecie, żeby ten film zobaczyło więcej osób, to udostępnijcie go. My widzimy się już za tydzień. Buziaki dla Was. Mua, mua, mua. Pa!